Hej, witajcie w trzecim odcinku z gry Slender. Trochę się już nauczyłem na swoich błędach. No więc idę dalej. Zawsze idę w lewo, no ale może teraz spróbuję iść w prawo, nie? No. Karteczka. Szybko. Always watch no eyes. O, ułożyłem kawał o Slenderze. Na pewno was rozbawi. Szedł Slender przez las i w gówno w las. Ach, ach, ach. Rozumiecie? No bo w las w gówno, bo szedł przez las. <laughs> Nieważne. To chyba nie było zabawne. Nie macie poczucia humoru. O. Znowu nieszczęsne skały, ale coś chyba widzę przy nich. Długie zdanie. Don't look, or it takes you. No dobrze. Na szczęście nie przeszkodzi mi już Slender. Jeśli oglądaliście najnowszy filmik Roja, wiecie, o co chodzi. Slender nie żyje. Więc mogę zbierać spokojnie karteczki. O, wciąż nie oddycha dziewczynka. No to ja za nią to zrobię. Zagadka.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? O, Jezu. Chodź do mnie, baby. Leave me alone. No, z każdą kolejną karteczką napięcie wzrasta, co? Dobra, wchodzimy do środka. Poprzednio była to karteczka, no ale teraz gówno, nic tu nie ma. A chwila, chwila. Może jednak? Jest. Help me. No, szybko zebrałem te 4 karteczki. Ale czy zbiorę? On żyje! On jednak żyje. On jednak jest nieśmiertelny. O. Rojo się nie przyłożył do roboty. Co z tego, że wyjął strzelbę i w niego, kurde, zrobił mu boom headshot, jak on i tak chodzi ciągle po tym lesie. O! Ahaha, 5 karteczek. Ej! On ma już, kurde, turbo w dupie. No jak on to robi, no? No, tak teraz uciekł. Uuu! Jezu. No drzewo mnie zablokowało. Nie, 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 nie. Kurde, jak on już pędzi na 5 karteczkach, to co on robi na 6, kurde? A co dopiero na 7, kurde? Pewnie na 7 to już jest szybszy, kurde, od światła. A tutaj nigdy chyba nie ma karteczki. A po prostu ja ślepy jestem.
Nie no, płot mnie pokonał. A, ale zgubiłem tego White'aka. No. Slender, z tamtym kawałem to nie było na serio, no. Tak naprawdę cię lubię, no. Chyba zrozumiał i dodałem.
Jaka ładna przechadzka po lesie. Mam już 5 ładnych obrazeczków.
Jak? Hej, no. No kurde, no i teraz to już chyba po mnie, no. Błąkam się po tym lesie. Dzisiaj wyjątkowo na kible nie trafiłem. Ja nie mogę, no. Dlaczego? Boże, dlaczego? Co ja ci zrobiłem? Ale szumi mi już to. No ale cię zgubiłem, dziadu, no. Ale przynajmniej cię zgubiłem.
I zza drzewa wyskoczył. Nie! Ja! <laughs> No, biegłem na Slendera. <laughs> Nie. Epicki fail. No ale 5 karteczek, więc może kiedyś uda mi się wykiwać tego dziada. Dzisiaj mi się niestety nie udało. No i najdziwniejsze, nie trafiłem na kible, no ale jak ja mogłem na niego wbiec? No kurde. Chyba nikt jeszcze nie był taki głupi w tej grze. No, ale bywa. No to do zobaczenia w następnym odcinku i cześć.